Wybierz zieloną piankolinę. Wykonaj kaktusa w taki sposób. O, świetna robota! Spójrz na igły. Dźwięk marakasów sprawił, że kaktusowi wyrosły gęste wąsy. O, zagram dla ciebie na gitarze. Wygląda na to, że kwiatkowi nie podoba się ta piosenka. Czas się stąd wynosić. Na szczycie znajduje się czerwony kwiat. Ten kaktus to najcenniejszy przedmiot w kwiaciarni. Tak, dobrze słyszałeś. Isabela jest właścicielką kwiaciarni. Zawsze mam dużo zamówień. Witam, oto kilka nowych. Znowu? W porządku, możemy to zrobić. Weź kwiatka. Ale wciąż było wiele zamówień. Izabelo! O, gdzie jest zamówienie numer 32? Spójrz na stół. A weźmy to. O nie, Antonio popełnił błąd. Czy on wziął niewłaściwy kwiat? Miejmy nadzieję, że nie stanie się nic złego. Co powiesz na nowy wygląd, Elzo? Czy to jej nowy styl? Zaciśnij szeroki pas w talii. Dodaj rękawy i uzupełnij je lekkim tiulem. Za nią ciągnie się długi tren z tiulu. Sukienka jest pokryta różnymi kwiatami. Jest piękna! Mamy robotę dla fryzjerki. Chcę zrobić coś miłego dla Anny. Zawsze kochała słoneczniki. Zamówię bukiet. Mimo zimna Antonio przyjechał na czas. O, w takich temperaturach można zachować ten kwiat przez długi czas. Gdzie jest bukiet? Tutaj! To pomyłka, to jest kaktus, a ja zamawiałam słoneczniki. To ciekawe. Kiedy dotknęła kaktusa, ukłuła się w palec. Królowa lodu zmienia się w kwiaciarkę.
Wow.
Chyba lepiej sobie pójdę. Co się ze mną dzieje? To dziwne uczucie. A co z moimi mocami? Zamiast nich są kwiaty. Teraz musi się dowiedzieć, co się wydarzyło. Magia Izabeli została zastąpiona mocą lodu. Nowe moce oznaczają, że potrzebuje nowego stroju. Może sprawdzi się błyszcząca niebieska sukienka z koronkowymi rękawami. Dodaj lodowy kwiat. Przytnij wstążkę i udekoruj spód.
Dzięki za kolczyki. <laughs> Isabela bada płatek śniegu. To jest niezwykłe. Jest zimny i piękny. Isabela podziwia ogród kwiatowy. Rośliny są takie piękne. Aż chce mi się śpiewać. Usiądę. O, co to jest? Płatek śniegu? To bardzo dziwne. Oj, płatek śniegu spadł na plecy Izabeli. A, zimno. Jak się go pozbyć? To nie działa. Isabela zaczęła się trząść, a jej włosy pokrył śnieg. Gdy nagle jej sukienka została zamieniona na nową. Co to za magia? Teraz jest pokryta płatkami śniegu i niebieska? O, zimno już mi nie dokucza. Dziwne uczucie. Paski marszczonego papieru przydadzą się do naszego kwiatowego rękodzieła. Zawiń go wokół wykałaczki. Zrobiliśmy pąk kwiatu. Pomaluj łodygi na zielono. Kwiatów wystarczy na bukiet. Na liściach pojawiają się sople. Umieść kwiaty w kwietniku z mchem. Róże są pokryte szronem. To bardzo niezwykły widok w środku lata. W Encanto jest gorąco. Isabela kocha kwiaty. Zawsze jest otoczona krzewami i kwiatami. Ale po otrzymaniu nowych mocy wszystko się zmieniło. Isabela zaczęła zamrażać kwiaty, gdy ich dotykała. O, to takie smutne. Zalała się łzami. Ale i one zmieniły się w sople. Trudno jest przyzwyczaić się do nowej magicznej mocy, gdy kocha się kwiaty. Potrzebny będzie plastikowy pierścień i pokrywka. Przeciągnij kawałek przez słomkę. Przymocuj podstawę. Marker zmienił się w panel grzewczy. Pomaluj wszystko na niebiesko. Pstryk! Zrobiło się ciepło. Dodaj włącznik i regulator. Grzejnik ogrzeje cię nawet wtedy, gdy jest mroźno. Elsa i Yeti pili herbatę i próbowali się rozgrzać. Jest tak zimno. A, straciłam tolerancję na zimną pogodę wraz z moimi mocami. Dlaczego jest ci zimno? Jesteś królową śniegu. Olaf przyszedł z wizytą i był zszokowany zmianami. A, co się stało, Elzo? Ten kaktus zrobił coś z moimi mocami. Nie martw się, wiem, jak ci pomóc. Olaf przyniósł potężny grzejnik. Nie znoszę tego upału. Temperatura zaczęła rosnąć. Czy się rozgrzałaś? Olaf się przypalił. Kolego, co się z tobą dzieje? Potrzebujesz zimna. Olaf podbiegł do lodówki. Błyskawiczne zamrażanie zadziałało. Teraz Elsa siedzi w pobliżu grzejnika, a zamrażarka pomaga bałwankowi utrzymać chłód. I wszyscy są zadowoleni.
Przytnij drewniane patyczki. Potnij płatek śniegu i przymocuj ostrze do końca. Potrzebujemy ciężkiego młotka. Dodaj srebrne ozdoby. Narzędzia z łatwością poradziły sobie z bryłą lodu. Przygotuj wygodne opakowanie. Wszystko jest na wyciągnięcie ręki. Piko! Piko! Isabela wszędzie szukała tukana. Gdzie on się podział? Wszędzie go szukałam, za wyjątkiem... O nie! Piko zamarzł w bloku lodowym. Trzeba mu pomóc. Spróbuję użyć piły łańcuchowej. To nie pomaga, lód jest zbyt gruby. Mam pomysł. Moje narzędzia. Kilka ostrych ruchów. Udało się rozbić lód. Ale od tej pory będziemy musieli używać suszarki, żeby nie zrobić mu krzywdy. Lód stopniał. Piko, kolego, wszystko w porządku? Możesz latać? Tukan przyleciał do swojego wybawcy. Zrób konewkę z plastikowej pokrywki. Konewka ozdobiona jest motylami i kwiatami. To urocze narzędzie do pielęgnacji roślin. Elsa przyglądała się kwitnącemu kaktusowi i postanowiła znaleźć dla niego najlepsze miejsce w domu. Gdzie mam cię położyć? Ale gdy tylko podniosła kaktusa, kwiat odpadł. Ach, co mam zrobić? Spróbuję przywrócić go do życia za pomocą mojej nowej magii. Ach, jest jeszcze gorzej. Szybko, potrzebuję konewki. I rzeczywiście, to pomogło roślinie ożyć. Moja konewka wykonała świetną robotę. Zrób małą pocztówkę. Napisz list. Kto potrzebuje pomocy? Obrysuj karton, wytnij i dodaj linię zagięcia. Dodaj pocztówkę i zaklej list. Na froncie znajdują się znaczki oraz adres odbiorcy. Isabela postanowiła napisać list do Elsy. Możesz to zrobić, Piko? No cóż, zacznijmy. Droga Elso, proszę cię o pomoc. Pewnego dnia straciłam swoje moce i dostałam nowe. Nie mogę nauczyć się ich kontrolować. Weź moją wiadomość do dzioba. Bezpiecznej podróży. Dasz radę. Leć! Och, mam nadzieję, że Elsa mi pomoże. Kawałki kartonu zmieniają się w mocną skrzynkę. Dodaj drewniane patyczki. Patrz na to! Co znajduje się w kapeluszu? Materiał do pakowania. To powinno się przydać. Pokryj opakowanie naklejkami. Jest delikatne i potrzebuje niskiej temperatury. Co jest w tym pudle? Olafie, jestem zdesperowana. Co mam zrobić? Gdzie szukać moich utraconych mocy? Jadę do Izabeli. Ona wie, co się stało. Nie idź, proszę. Czy mogę pójść z tobą? Nie, musisz pilnować naszego domu.
Nie mogę do tego dopuścić. Elsa nie poradzi sobie sama, pójdę za nią. Olaf postanowił być sprytny. Przyniósł paczkę i wszedł do środka. Czekamy na kuriera. Halo, czy jest tu ktoś? Dziwne, no dobra. Samodzielne dostarczenie dużej paczki nie będzie łatwe. Rozpoczęła się przygoda Olafa. To była długa droga. Musiał płynąć, lecieć, a nawet udać się w przestrzeń kosmiczną. A oto plaża. Tak, to miejsce to raj. Pięknie tutaj. Nie mogę się doczekać, aż się opalę. Olafie, nie zapomnij, po co tu przyszedłeś. Zrób huśtawkę z tektury i drewnianych patyczków. Owiń drut wstążkami. Dwa identyczne mocowania trzymają deskę. Musimy tylko ozdobić huśtawkę kryształkami i płatkami śniegu, a siedzisko pokryć szronem. Było tak zimno, że woda zamarzła. Elsa w końcu dotarła do miasta Encanto. O, co tu się stało? Isabelo! Isabelo! Gdzie jesteś? Kochana, jak się masz? Jestem taka szczęśliwa, przyzwyczajam się do nowego wyglądu. A ty? Jak widzisz, wszystko jest pokryte śniegiem i lodem. Nie wiem, co zrobić z moją nową supermocą. Wywróciła wszystko do góry nogami. To wspaniale, że przyszłaś. Dziewczyny rozmawiały i obmyślały plan, jak to wszystko naprawić.